Yo! Witam w kolejnym filmie z naszej wyprawy po Pirenejach. Tym razem będzie dość nietypowo, bo właściwie cały dzień jechaliśmy w strugach deszczu. Wydaje mi się, że mało jest takich materiałów na YouTubie, bo wszyscy wolą udostępniać filmy z pięknych, słonecznych dni, gdzie pędzą malowniczymi przełęczami skąpanymi w promieniach słońca, a niestety nie zawsze jest tak pięknie i na takie sytuacje jak ta też trzeba być przygotowanym. W normalnych warunkach żadna siła by nie wygoniła człowieka z domu na deszcz. Niestety pogody na takim wyjeździe się nie wybiera, a do kolejnego punktu podróży trzeba jakoś dotrzeć. Oczywiście my nigdy nie idziemy na łatwiznę, więc zamiast pojechać najkrótszą drogą do celu, stwierdziliśmy, że i tak lecimy przez góry. Finalnie tego dnia zrobiliśmy ponad 300 km po górskich drogach i przełęczach, z czego większość drogi w deszczu. Jest to dobra okazja, aby porozmawiać na temat jazdy w takich warunkach i o tym, jak być na to przygotowanym. Wiele osób boi się jazdy w deszczu i nigdy, gdy jest ryzyko opadu, nie wyciąga motocykla z garażu. Mało tego, nawet osobiście znam takich osobników, których motocykle nigdy nie widziały nawet jednej kropli deszczu. Nie mówiąc już o jeździe przez ponad 300 km w takich warunkach po wąskich i zdadliwych górskich drogach. Zanim przejdziemy do sedna, to stałych widzów poproszę o zaufanie w postaci lajka dla zasięgów, a po obejrzeniu materiału, który mam nadzieję będzie ciekawy, o krótki komentarz pod filmem. To pomoże w rozwoju kanału, a mnie zmotywuje do robienia kolejnych materiałów. Oczywiście wszystko to, o czym będę mówił, to są tylko i wyłącznie moje własne spostrzeżenia i doświadczenia, z którymi nie musicie się do końca zgadzać. Nawet jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie i jakie jest wasze doświadczenie w tym temacie. Dlatego zachęcam do komentowania. Już od rana wiedzieliśmy, że tego dnia nie będzie lekko. Prognozy na wszystkich aplikacjach nie pozostawiały żadnych złudzeń, że czeka nas jazda w deszczu. Jakbyście pytali, z jakiej aplikacji pogodowej korzystamy, to ja osobiście preferuję apkę Pogoda and Radar, w której zawarty radar pogodowy pokazuje na bieżąco, gdzie są chmury deszczowe i w którą stronę zmierzają. Rano ruszyliśmy z hiszpańskiej miejscowości Bossost, gdzie spędziliśmy noc i skierowaliśmy się drogą N230 w kierunku Francji. Bossost to malownicza miejscowość w północno-zachodniej części Hiszpanii, w Katalonii, znajdująca się bardzo blisko granicy z Francją. Pierwszym celem naszej podróży była przełęcz Col du Portillon. Położona jest na granicy Francji i Hiszpanii w centralnych Pirenejach na wysokości 1293 metry nad poziomem morza. Przez przełęcz prowadzi droga N141 po stronie hiszpańskiej i droga D618A po stronie Francji.
Następnie skierowaliśmy się na znajdującą się nieopodal legendarną w świecie kolarstwa przełęcz Col de Peyresourde. Jadąc drogą D618 wspinamy się na wysokość 1569 metrów nad poziomem morza. Trasa jest bardzo znana i w całości asfaltowa. Ma liczne zakręty i serpentyny, jest szeroka i płynna, więc bardzo przyjemna dla jazdy motocyklem. Trasa prowadzi przez zielone doliny, pastwiska, lasy i górskie hale. Wokół liczne punkty widokowe z panoramą Pirenejów. Choć tego dnia nie za bardzo mogliśmy to sprawdzić. Przełęcz znajduje się niedaleko innych znanych punktów. Obok wcześniej wymienionej Col de Portillon jest jeszcze przełęcz Tourmalet, którą musieliśmy odpuścić z powodu panujących warunków, oraz przełęcz Aspin, na którą udaliśmy się po przejechaniu przełęczy Peyresourde. Przełęcze te są częścią tak zwanej, i tu mi wybaczcie, bo nie jestem w stanie tego sam wymówić,
Route des Cols des Pyrénées.
po polsku zwanej Droga Przełęczy Pirenejskich. Są to drogi biegnące wzdłuż całych Pirenejów, od Atlantyku do Morza Śródziemnego, o łącznej długości około 720 km. Okej. Czas najwyższy przejść do głównego tematu dzisiejszego filmu, czyli jazda w górach przy zmiennych warunkach atmosferycznych. Niestety góry, szczególnie wysokie, są nieprzewidywalne i pogoda nawet jednego dnia może się wielokrotnie zmieniać, o czym już nieraz się przekonaliśmy. Sam osobiście zaliczyłem sytuację, gdzie na odcinku niespełna 300 km z ponad 30 stopni temperatura potrafiła spaść prawie do zera. Tego dnia na szczęście nie było tak hardkorowo, ale zasada, że temperatury w górach mogą skakać i to znacznie, jak najbardziej się sprawdziła. Niespełna 15 godzin wcześniej, jak sprawdzałem dzienny przebieg po dotarciu do hotelu, termometr na wyświetlaczu mojego motocykla o godzinie 18:30 pokazywał 27,5 stopni. Następnego dnia rano pokazywał już tylko 10 stopni i przez cały dzień, jak byliśmy w drodze, niewiele się temperatura zmieniła. Plus do tego padał deszcz. Obok niepowtarzalnych zalet sportowego Nakeda, który jest mocny, zwinny i lekki, co potrafi dać ogromny fan z jazdy po takich górskich drogach, są też wady takie jak kiepska pakowność oraz wręcz zerowa ochrona przed wiatrem i deszczem. Jako że posiadam też w garażu Tigera 900, więc typowo turystyczny motocykl, wiem, jak drastycznie różny jest komfort podróżowania przy takim załamaniu pogody. Ten, kto nie miał okazji zaliczyć takiej drogi na jednym i drugim typie motocykla, nie jest świadom, jak ciężko się robi na takim Nakedzie. Jak nie trudno zauważyć, sportowe Nakedy, na których latamy, nie są królami pakowności, więc planując taki wyjazd trzeba bardzo dobrze przemyśleć, jakie ciuchy ze sobą bierzemy. Nasze 40-litrowe sakwy SW Motecha, których używamy, niestety bardzo szybko się zapełniają. Nie możemy sobie pozwolić na zabranie na przykład dwóch kurtek, a z drugiej strony musimy być przygotowani na duże skoki temperatur oraz na nagłe zmiany pogody.
Szczególnie jak się wybieramy w takie rejony poza sezonem letnim. To nie są Bałkany, gdzie w lipcu przez 3 tygodnie można nie zobaczyć ani jednej kropli deszczu. A nawet jak spadnie, to człowiek przyjmuje go z radością, bo się może schłodzić. Jadąc tutaj, musimy być przygotowani na upały, zimno oraz deszcz. Pod żadnym pozorem nie sugerujcie się długoterminowymi prognozami pogody, które na pewno będziecie wielokrotnie przeglądać przed wyjazdem. To są góry i tu wszystko jest nieobliczalne i zmienia się w mgnieniu oka. Już mieliśmy takie sytuacje, że jadąc w dany region cały tydzień miało padać, a nie spadła kropla deszczu. Jak i w drugą stronę, że miały być upały i słońce, a większość wyjazdu był deszcz. Tak mieliśmy w tym roku na Sycylii w marcu, gdzie przez cały wyjazd mieliśmy na przemian słońce, deszcz z przewagą niestety deszczu. Ale to już temat na oddzielną serię filmów. Zawsze w waszych sakwach czy kufrach musi być miejsce na zestaw przeciwdeszczowy. Trzeba mieć ochronę rąk, ciała oraz butów. Nie ma nic gorszego jak jazda w przemoczonych ciuchach w niskiej temperaturze. Komfort wtedy jest zerowy. A najgorsze jest to, że po dotarciu do hotelu okazuje się, że nie ma tego jak wysuszyć. A następnego dnia znowu trzeba ruszać w dalszą drogę. Wszyscy jeździmy w kamizelkach airbag, które gwarantują najwyższą formę ochrony. Niestety taka kamizelka to zawsze dodatkowa warstwa, dlatego kurtki mamy meszowe, aby było przewiewnie. O rękawicach już opowiadałem na wcześniejszym filmie, ale dla tych, co nie widzieli, przypomnę, że na taki wyjazd zawsze mamy dwa komplety rękawiczek. Letnie na wysokie temperatury oraz cieplejsze na chłodniejsze dni. Buty są swego rodzaju kompromisem. Nie jeździmy w trampkach, ale jednak preferujemy buty niskie, bo jednak zawsze będą dużo bardziej komfortowe przy całodziennym użytkowaniu od tak zwanych wysokich kaloszy. Oczywiście mogą znaleźć się osoby, które uznają na przykład tylko skórzane kombinezony, najlepiej w jedynym słusznym czarnym kolorze i bez perforacji. Ale osobiście nie wyobrażam sobie jazdy w czymś takim w pełnym słońcu przez cały dzień. Jak widzę takiego delikwenta, szczególnie w mieście stojącego na światłach w środku lata, to aż mi mózg zaczyna się gotować pod kaskiem. Mamy w szafie kilka skórzanych kurtek i kombinezonów, też jednoczęściowych, bo jeździmy po torze. I tak jak motocykl sportowy nadaje się na tor, a nie jazdę w korku po mieście, tak samo skórzany kombinezon nie jest optymalnym wyborem na taki wyjazd. W obecnych czasach, gdzie mamy kamizelki airbag, spodnie jeansowe klasy AAA, naprawdę można ogarnąć sobie ciuchy, które wyglądają jak zwykła odzież miejska, są tak samo komfortowe, a przy okazji gwarantują najwyższą możliwą formę bezpieczeństwa. Oczywiście można zaopatrzyć się w laminatowy zestaw, np. Klima czy Ruki za kilka worków złota, buty i rękawice goreteksowe, ale nigdy to nie będzie złoty środek.
Pomijam kwestię, że w tekstyliach na sportowym nakedzie wyglądałbym jak idiota, to na przykład wysokie buty z membraną czy długie rękawice przy temperaturach 30+ po prostu nie robią roboty. Na taki wyjazd trzeba mieć ciuchy, w których czujemy się komfortowo i dobrze przez wiele godzin w każdych warunkach. Dlatego osobiście nie używamy ciuchów z membranami, tylko dodatkowych ochraniaczy w postaci nakładek na rękawice, buty oraz kombinezonów jednoczęściowych na ciało. Jak już wcześniej mówiłem, na naszych motocyklach mamy zerową ochronę przed wiatrem, deszczem, ale też przed błotem. Każdy, kto jechał za takim motocyklem, ten wie, że unosi się za nami fontanna wody, a błoto czasami trzeba zeskrubywać z kasku. Nakładki powodują, że kurtkę, spodnie czy buty po ich zdjęciu mam idealnie czyste i suche. Dodatkowo nakładki działają jak dobry windstopper, więc przy drastycznym spadku temperatury, który zawsze ma miejsce przy takiej pogodzie, znacznie poprawiają komfort termiczny. Przy okazji sprzedam Wam teraz protipa zakupowego. Po pierwsze, nie zawracajcie sobie głowy tanimi nakładkami na ręce i buty, bo będą to produkty jednorazowe i tylko zmarnujecie kasę. Sam kiedyś miałem sytuację, że mierząc nakładki na rękawice pewnej znanej polskiej firmy rozdarły mi się w sklepie przy próbie zakładania. Po drugie, kupując, zawsze mierzcie to na ciuchy motocyklowe, w których będziecie jechać. Zazwyczaj musi to być rozmiarówka większa od waszej standardowej. Zarówno kombinezon, jak i nakładki na rękawice oraz buty muszą być z jednej strony dopasowane, by nie powiewało to na wietrze, a z drugiej musi się to łatwo i szybko zakładać. Wiadomo, jak to jest. Nawet jak mamy przed sobą czarne chmury, to zakładanie przeciw deszczu odkładamy zawsze na ostatni moment. A po wjechaniu w ścianę deszczu może się okazać, że jest za późno, bo już mamy mokro w gaciach. Dlatego kluczowe jest, aby dało się szybko i sprawnie ubrać w kombinezon i nakładki. Tanie produkty zazwyczaj występują w jednym uniwersalnym rozmiarze. Markowe nakładki występują w kilku, dzięki czemu można je idealnie dopasować do rozmiaru rękawic oraz butów, jakie nosimy. W opisie filmu umieszczę linki do zestawów, które my używamy. Z czystym sumieniem mogę je polecić, bo zostały przetestowane przez nas i naszych znajomych na wielu wyjazdach. Długo zajęło nam znalezienie produktów, które sprawdzają się w każdych warunkach. Niestety na rynku jest dużo dziadostwa i nawet wysoka cena nie gwarantuje, że produkt jest przemyślany i spełni swoje zadanie. W naszym przypadku podczas jazdy na nakedach taki zestaw składający się z jednoczęściowego kombinezonu przeciwdeszczowego, nakładek na buty i rękawice spełnia trzy funkcje. Pierwsza, podstawowa i najważniejsza, to oczywiście ochrona przed deszczem.
Druga to komfort termiczny. Nawet jak nie pada, ale mocno spadła temperatura i jest zimno, można ubrać szczególnie kombinezon, co wielokrotnie testowaliśmy i uratowało nam przysłowiową dupę. No i trzecia to ochrona przed błockiem, które na nas leci spod kół. Niestety taki jest urok sportowych nakedów. Co z tego, że miałbym goreteksową, piękną, białą kurtkę, jak po przejechaniu przez kałużę, może i byłbym suchy, ale całe plecy byłyby czarne od błota, którego bym nie domył. Podsumowując, niepodważalną zaletą takiego zestawu jest to, że w naszym przypadku spełnia kilka funkcji i zajmuje niewiele miejsca. Kolejny problem, jaki się pojawia podczas całodziennej jazdy w dużym deszczu, gdzie dodatkowo pojawiają się niskie temperatury, to parujący wizjer w kasku. W teorii rozwiązaniem jest Pinlock, czyli system przeciw parowaniu wizjera. Jedno z najpopularniejszych rozwiązań na rynku. Nasze przygody pokazały, że jednak w ekstremalnych sytuacjach Pinlock potrafi się poddać i powodować, że jest jeszcze gorzej. Jeżeli między Pinlock a wizjer dostanie się woda, to jest kaplica. Oczywiście można to zrzucić na zły montaż, ale jednak wiele razy spotkaliśmy się z sytuacją, że u naszych znajomych pinlocki nie dawały rady, a jeżeli pinlock się rozszczelni i zacznie parować, to nie pozostaje nic innego, jak go zdemontować. Dlatego możecie mi teraz nie uwierzyć, ale my nie używamy w swoich kaskach pinlocków. Od kilku sezonów jeździmy w kaskach mało znanej w Polsce amerykańskiej firmy Bell. U nas wiadomo króluje Shoei oraz HJC. Dla tych, co nie wiedzą, to właśnie Bell wprowadził jako pierwszy na świecie do sprzedaży kask integralny. Zrobił to już w 1968 roku, co swego czasu było rewolucją w ochronie głowy. Bell też jako pierwszy zastosował w swoich kaskach system MIPS. MIPS to specjalna cienka warstwa umieszczona między skorupą kasku a jego wyściółką. Ta warstwa może się lekko przesuwać w momencie uderzenia, niezależnie od reszty kasku. Dzięki temu kask może się minimalnie obrócić względem głowy, co rozprasza część energii rotacyjnej, jaka powstaje przy ukośnych uderzeniach, czyli takich, które w prawdziwych wypadkach zdarzają się najczęściej. Kaski Bell Race Star, których używamy, są wyposażone już w standardzie w wizjer fotochromatyczny, czyli automatycznie przyciemniający się w zależności od natężenia światła. Dodatkowo wizjer ten posiada właśnie powłokę antyfogową. Powłoka ta to cienka warstwa chemiczna naniesiona na wewnętrzną stronę wizjera. Jej zadaniem jest zapobieganie kondensacji pary wodnej. I te dwa rozwiązania są dla nas absolutnym game changerem. Gwarantuję, że każdy, kto choć raz przejedzie się w kasku mającym zamontowaną szybę fotochromatyczną, nigdy więcej nie będzie chciał mieć innej szyby. Szyba dynamicznie zmienia swoją przejrzystość w zależności od siły promieni UV, które potrafią operować nawet w pochmurne dni. A wracając do powłoki antyfogowej, to rzeczywiście to działa. Przejechaliśmy w tych kaskach tysiące kilometrów w każdych możliwych warunkach i nigdy nie parowały nam szyby. Kaski dodatkowo wyposażone są w technologię Flex, Jest to wielowarstwowa wyściółka zaprojektowana tak, by pochłaniać energię przy różnych scenariuszach uderzeń. O tym, że mają świetną wentylację, są bardzo lekkie, bo w całości wykonane z karbonu, nawet chyba już nie muszę wspominać. Jedyna wada kasków Bell to jest ich cena oraz właściwie zerowa dostępność w Polsce, więc jest problem z przymiarką. A jak wiadomo, każda głowa jest inna i choćby kask był najlepszy na świecie i nam się podobał, to jeżeli źle leży na głowie, to cudów nie ma i trzeba odpuścić. Oczywiście do niektórych modeli Shoei też można kupić szybę fotochromatyczną, ale jej cena w okolicach 1000 zł mocno zniechęca, a tu taką szybę mamy w standardzie, wyciągając kask z pudełka. Wszystko to brzmi i wygląda pięknie, jest tylko jeden mały szkopuł. Od urodzenia posiadam wadę wzroku i muszę nosić okulary. Finał tego jest taki, że mam wizjer, co nie paruje, ale już okulary niestety potrafią mi zaparować. Na szczęście problem zazwyczaj pojawia się na postoju, więc wystarczy ruszyć motocyklem z miejsca i natychmiast mi odparowują. Jak już jesteśmy przy problemach, to pomimo przedstawiania tu na filmie, jacy to jesteśmy mądrzy, doświadczeni i przewidywalni, muszę Wam się przyznać, że też popełniamy błędy. Przygotowując się do wyjazdu w Pireneje, gdzie startowaliśmy w Barcelonie, byliśmy nastawieni na upał. No powiedzmy sobie szczerze, Hiszpania zawsze nam się kojarzy z dużymi temperaturami przez cały rok. Tylko jest jedno ale. Wakacyjnym celem podróży jest jej południowa część, czyli Andaluzja. A tam w grudniu można w morzu pływać. No ale Pireneje leżą w północnej części Hiszpanii, wzdłuż granicy z Francją i Andorą. I jak widać po filmie, z 30 stopni jednego dnia zrobiło nam się niespełna 10. Co po niektórzy z nas, w tym ja, za optymistycznie podeszli do tematu podczas pakowania się na wyjazd. Ja nie wziąłem nakładek na buty, a Mati nie zabrał kombinezonu przeciwdeszczowego, choć go posiada, a jedynie kurtkę na górną część ciała. No bo nawet jak złapie nas jakiś deszcz, to przecież będzie tak ciepło, że szybko się wyschnie. Ja wylewałem wodę z butów, co było oczywiste, ale moja sytuacja to pikuś w porównaniu do tego, co przeżył Mati i w jakim stanie były jego jeansowe spodnie, które oczywiście następnego dnia dalej były mokre jak gnój. Chłop był bliski wyrzucenia ich do kosza. Dobrze, że udało się przypadkiem trafić na postoju Decathlon i kupić spodnie przeciwdeszczowe. No więc pamiętajcie, zawsze, ale to zawsze trzeba być przygotowanym na najgorsze, bo potem można mocno żałować głupiej decyzji. Dlatego nie zapomnijcie o tym, aby wasz motocykl był wyposażony w grzane manetki. O czym też już mówiłem we wcześniejszym filmie. W takie dni jak ten są niezastąpione. Dlatego pamiętajcie, że jeżeli chcecie uprawiać daleką górską turystykę, koniecznie wyposażcie swój motocykl w grzane manetki, jeżeli ich nie posiadacie. Szczególnie jak planujecie ganiać takim motocyklem jak nasze, gdzie nie ma żadnej ochrony przed wiatrem ani zimnem.
Większość tego dnia jechaliśmy przez Francję w deszczu. Wjeżdżając do Hiszpanii, bo tam mieliśmy nocleg, przywitało nas słońce. Pocieszające było to, że na miejscu czekał na nas super hotel i piękna miejscowość Canfranc, która słynie z najwyżej położonego dworca kolejowego w Pirenejach. Canfranc Estación jest jednym z największych i najbardziej imponujących dworców kolejowych w Europie. Zbudowany w latach 1923-1928, kiedyś był międzynarodowym węzłem kolejowym łączącym Hiszpanię i Francję przez Pireneje. Budynek dworca ma aż 241 metrów długości i ponad 350 okien, przypominając pałac. W czasach świetności był nazywany Titanikiem gór. Po latach popadł w ruinę, ale został odrestaurowany i dziś mieści hotel oraz Muzeum Kolei. No dobra, rozgadałem się dzisiaj strasznie. Jestem ciekaw, czy ktokolwiek dotrwał do końca moich wywodów. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu pod filmem. Będę wdzięczny za feedback. Pamiętajcie, że to są tylko i wyłącznie moje prywatne spostrzeżenia i nie jest to prawda objawiona. Każdy z Was ma prawo inaczej uważać. Yo! I do następnego.